Witam Państwa serdecznie na Kaszubach, a jak Kaszuby, to również morze. Nie tylko jeziora, nie tylko rzeki, ale również morze. Dzisiaj dla Państwa przygotowaliśmy śledź. Śledź pod dwoma postaciami. Jeden śledź będzie przygotowany z pulkami, a drugi będzie przygotowany w formie sałatki, ale też można będzie go podać z ziemniakami lub z chlebem. A oto co nam potrzebne. Na pewno mały rondelek lub duży, chyba że chcecie Państwo nie dla 4 osób ugotować, ale dla więcej. Ziemniaczki, na Kaszubach bulwy, cebulka, koperek, ogórek. Tutaj mamy w formie korniszonego ogórka, śmietanka, śmietana, bo to jest kwaśna, jogurt, sól, cukier, pieprz i ocet. To są składniki, które nam są potrzebne, ale również będzie potrzebna nam woda. A najgłówniejszym składnikiem to jest oczywiście śledź. Proszę zobaczyć, jaki ładny mamy śledź. Tutaj naprawdę warto go pokazać, bo jest bielutki i właśnie głównym składnikiem właśnie jest śledź. I teraz następnym wykonaniem jest tego śledzia, który tutaj mamy, to jest śledź małosolny. Wkładamy je do miseczki i zalewamy wodą. Tak oto śledzik włożony do miseczki i teraz zalewamy go wodą. Całkowicie go zalewamy. I tak oto gdzieś z pół godziny do godziny, wszystko zależy, jak ten śledź jest mocno słony. Tutaj na pewno wystarczy pół godzinki i będziemy wyjmować ten śledzik i on będzie już gotowy, żeby go dalej poddać takiej obróbce. Ale przez pół godzinki się moczy, a w międzyczasie ja sobie przygotuję już kolejne produkty, które są nam potrzebne. Nastawię ziemniaczki. Posolimy.
I teraz posolone ziemniaczki przez 20 minut będą nam się tutaj gotować, a w międzyczasie przygotuję następne produkty. I tak oto pokroję sobie cebulkę, też pamiętając, żeby dupkę wykroić. Cebulkę kroimy w kosteczkę. Kolejnym elementem są ogórki i też je ładnie sobie pokroimy w kosteczkę. I teraz kolejnym elementem jest przygotowanie sosiku. I do tego bierzemy śmietanę. Śmietana jest kwaśna. Gdzieś około 3 łyżki i również jogurt naturalny. A do tego odrobinę cukru, pieprzu i wymieszamy. I ja teraz jeszcze troszeczkę wezmę tych ogórków pokrojonych, jeszcze mocniej je pokroję. I tak oto. I wymieszamy sosikiem, który jest na bazie śmietany, jogurtu, odrobiny cukru, pieprzu i ogóreczka. I on sobie troszeczkę przerabia, odstawiamy go na bok. I teraz minęło 20 minut. Zlewamy śledzika. Delikatnie go osuszymy. Śledzik jest naprawdę bardzo ładny. I będziemy go ładnie układać na talerzyku i dodawać przygotowany sosik. Do tego sosiku jeszcze dodam odrobinę soli.
Też trzeba pamiętać, że nie za dużo, bo kiedy damy za dużo, a śledź jest słony, to może nam się przedobrzyć właśnie solą. I jeszcze odkładamy i czekamy, aż ziemniaczki nam się ugotują. Jeszcze troszeczkę. Szanowni Państwo, kiedy chcemy sprawdzić, czy śledź jest świeży, a nie ma tutaj główki ani ogonka, to patrzymy na brzuszek, czy on jest biały. I przede wszystkim on musi być twardy, nierozpadający się. Jak zrobimy z niego, przekroimy śledź, on naprawdę musi bardzo łatwo iść. I zobaczcie Państwo, jak pięknie mi się odkroił. I to jest widać po tym, że śledź jest świeżutki. Śledź na Kaszubach można dodawać w różnej postaci. Dzisiaj właśnie zobaczycie Państwo dwie postacie śledzia, gdzie bardzo często na Kaszubach dodawano właśnie do pulek. Pulki to są ziemniaczki w mundurkach. Szybko są ugotowane, bo nie trzeba było je skrobać, czyli obierać. I raz, dwa się ugotują. Podawane na talerz, troszeczkę pieprzu, śmietanki, soli i to wszystko jest to szybko podane danie. Mój dziadek w czasie wojny, to były czasy bardzo trudne, ze swoim kuzynem jeździł, można powiedzieć, 70 kilometrów do morza, do miejscowości Puck i tam od rybaków kupował świeżego śledzia, przywoził do domu, a babcia zasolała właśnie w całości tego śledzia do beczek. Potem z solanki się wyjmowało i właśnie w wodzie trzeba było wypłukać i w różne sposoby był podawany. Taki śledź solony w całości równie można smażyć na patelni, ale to pokażemy już w kolejnych innych odcinkach Państwu. Jak również można podawać w occie, w przecierze pomidorowym z różnymi dodatkami. A dzisiaj to jest najprostszy sposób podawania śledzia właśnie w śmietanie do pulek. Zanim jeszcze nam się pulki ugotują, to ja jeszcze przygotuję dla Was sałatkę. Sałatkę kroimy sobie śledzika na 4 piękne i robimy nie za duże kosteczki, ale też takie kostki, żeby tego śledzia było widać. Wkładamy do miseczki.
Tego śledzika sobie ładnie odłożymy. Dodajemy ogórki, cebulkę, odrobinę soli, też nie za dużo, cukru. I teraz przydajemy jeszcze jogurt i śmietanę. I sporą ilość pieprzu, ale również koperek. Koperek tutaj naprawdę spełnia taką rolę dosyć fajną, bo jeszcze nadaje takiemu smaczku. I wymieszamy. I tak oto mamy przygotowane taką sałateczkę do ziemniaków, do chlebka. Możemy podawać naprawdę w różny sposób. I to jest wszystko, tylko musi troszeczkę się przerobić, około pół godziny. I właśnie to jest wszystko, co jest do tego śledzia, do tej sałatki śledziowej potrzebne. Teraz zobaczymy, czy ziemniaczki już się nam ugotowały. Oj tak, już są pięknie. Widelec ładnie wchodzi i weźmiemy je sobie, wyjmiemy i kuchenkę możemy już wyłączyć. I tak oto ziemniaczki wykładamy. I teraz bierzemy talerz i na talerzu ja jeszcze ładnie sobie tak tego śledzika, ładnie go sobie zrobię. To jeszcze wykorzystam też do sałatki i go sobie położymy. Teraz biorę ocet i delikatnie po paluszkach skrapiam octem.
Mieliśmy przygotowany sosik. Ja jeszcze tutaj przypomnę, co mamy w tym sosiku. Ten sosik to jest śmietana, jogurt, ogórek, sól, cukier i pieprz. I razem wymieszane. I teraz ziemniaczka przekroję na pół. I tak ziemniaczek delikatnie posolony lub możemy postawić sól obok naczynka, troszeczkę pieprzu. Teraz pokażę jeszcze drugą formę podania ziemniaczka. Obieramy ziemniaczka. Ziemniaczek jest gorący. Szanowni Państwo, możecie wszędzie sobie gotować, w plenerze, w domu, na wczasach. Wystarczy butla turystyczna czy kuchenka turystyczna, odrobinę miejsca, stolik, jakiś obrusik i przygotować sobie danie turystycznie. Teraz kładę ziemniaczka. Tutaj nam się łupinka jeszcze wciągnęła. A do tego podam wcześniej przygotowaną sałatkę. I odrobinę soli, troszkę pieprzu. I mamy kolejne danie. Myślę, że te dania są godne polecenia i możecie sobie Państwo naprawdę szybko, łatwo przygotować. Proszę zobaczyć. I życzę smacznego. Szanowni Państwo, kiedy lubicie, że gotujemy dla Was, polubcie nas, udostępniajcie, subskrybujcie. Czekamy na Was na Kaszubach. Odwiedzajcie gospodarstwa agroturystyczne. Kaszuby są naprawdę przepiękne, ale również można tutaj zaznać pysznej kaszubskiej kuchni. Do zobaczenia na Kaszubach!
Hej, Jack! Hej, Jack! Hej, Jack! Hej, Jack! Hej, Jack! Hej, Jack!